Hej strzelcy, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na miesiąc maj dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, jak wiecie, muszę o tym przypomnieć, dlatego że nie musi z Wami rezonować w żadnym wypadku. Może tak być, może nie, dla części prawdopodobnie jak najbardziej tak. W tych wyłącznie przesłaniach znaczy miesięcznych, powiedzmy tak może od razu. Staram się przypominać o lajkach, komentarzach, subskrypcjach. Z góry Wam dziękuję za każdą aktywność na tym moim kanale. No i przechodzimy do czytania. Moi drodzy, pierwsza karta dla Was na ten miesiąc maj. Karta wyjściowa, taka główna, przede wszystkim energia, która będzie się tutaj Wam pokazywała. Oczywiście tym osobom, z którymi to czytanie będzie rezonowało. To jest karta śmierci, więc taka bardzo duża transformacja w tym miesiącu maju, dużo przemyśleń, dużo ruszenia z miejsca z jakimiś tematami, które po prostu już były utrzymywane, powiedzmy, sztucznie przy życiu, jak to ja zawsze mówię przy tej karcie. Coś, co po prostu już Was, nie wiem, coś wygasło, coś Was zniechęciło, coś się skończyło. Karta wielkich zmian, karta często pokazywana jako karta bramy, dlatego że jakby zamykamy te drzwi przeszłości po to, żebyśmy mogli wejść w nowe realia, w nową rzeczywistość, w nową przyszłość. I dopóki tego nie zrobimy, dopóki nie zamkniemy właśnie tych jednych drzwi, te drugie niestety nie będą w stanie się otworzyć przed Wami. I nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim mentalnie, bo to chodzi o to, czy my jesteśmy gotowi na podjęcie jakiejś decyzji. Więc tutaj jest duża transformacja w tej karcie. Na pewno pokazuje nam tutaj właśnie nową ścieżkę ta karta, jakieś właśnie przewartościowania tego, co kiedyś było ważne, a stało się mniej, teraz zupełnie coś innego tutaj się dla Was jakby otwiera w Waszej głowie, w Waszych tęsknotach, w Waszych jakby momencie, kiedy czegoś bardziej chcecie niż to, co Wam się wydawało do niedawna, że jest dla Was istotne. Więc taka bardzo silna karta, kiedy my zostawiamy za sobą jakieś stare sprawy, stare rzeczy, które trzeba by było już porzucić, bo się nie rozwijały, bo się nie mogły rozkręcić i tak dalej. Ale przede wszystkim to jest właśnie ta karta, kiedy jak najbardziej trzeba spróbować wpłynąć na tą swoją przyszłość. Karta śmierci, słuchajcie, to jest przede wszystkim taka energia, kiedy Wy sami tutaj pokazujecie gotowość wprowadzenia tych zmian, wejścia w coś nowego. To nie jest tak, że tutaj Wam los coś narzuca, czy co macie napisane. <clears throat> W waszej jakby w takiej karmicznej tej przyszłości, ok, powiedzmy tak to nazwijmy, może zbyt jakby tak ogólnie. Niemniej jednak karta śmierci to jest właśnie przede wszystkim taki moment, kiedy my sami do czegoś dojrzewamy i zaczynamy wprowadzać te zmiany w to nasze życie, więc to jest ta główna energia w wielu tematach. Dla Was będzie to oczywiście w związkach, w relacjach, w pracy, w jakichś przedsięwzięciach, które może nie miały jakby sensu, aby były dłużej jakby przetrzymywane i podtrzymywane, tak. No wiele różnych tematów, więc Wy już musicie jakby sobie sami tutaj dopowiedzieć konkretnie, co to dla Was oznacza. Karta Waszych przeszkód, które być może tutaj napotkacie właśnie w tym miesiącu maju. No tutaj mamy rodzinę, czyli to jest dziesiątka kielichów. Pierwsze przeszkody to są właśnie prawdopodobnie ktoś bliski z Waszej rodziny, może rodzina, może partner, może partnerka, może dzieci, ale też tutaj się pokazuje jakieś szczęście rodzinne, ale też tu się pokazuje często moment, kiedy jesteśmy bardzo emocjonalnie z kimś związani, więc tutaj jest bardzo dużo emocji, które właśnie te zmiany prawdopodobnie od tej głównej energii będą w Was tutaj na nowo odżywały, na nowo będą jakieś wspomnienia, jakieś no niełatwe momenty, które tutaj będą się kojarzyły Wam tylko i wyłącznie z jakimś dobrym czasem i może właśnie przez to tak jakby nie będzie tutaj ta energia główna najłatwiejszą do podjęcia, więc to są Wasze przeszkody, moi drodzy. Teraz to, co dalej się pokazuje, czy co tu jeszcze muszę dodać, bo to jest tak ogólnie dla wszystkich osób, które już jakby, nie wiem, posiadają rodzinę, to nie musi być konkretnie wasza własna w sensie mąż, żona i dzieci. Może to być rodzina w sensie wasi rodzice, wasze rodzeństwo, może tutaj, wiecie, no coś na tej zasadzie może się pokazywać, ale też może być tak, że przeszkodą może być tak, że ktoś jeszcze nie jest gotowy na założenie z wami rodziny, więc może tu jest z jakiejś jednej strony brak gotowości do właśnie pójścia właśnie w coś takiego, w to spełnienie, które się tutaj pokazuje w tej karcie 10 kielichów. Teraz to, co przechodzi do przeszłości, to jest karta dwóch monet, więc pierwsze, jak najbardziej wtedy bardzo tutaj Wam ta karta jednak tej śmierci, transformacji jakby faktycznie dopisuje, nie wiem, to nie jest najlepszy wyraz, ale jakby ona tutaj faktycznie ma sporo znaczenia w tych kartach, na które patrzę. No to co do przeszłości dwie monety, więc to jest często takie żonglowanie czasem wolnym, czasem zajętym, a to są decyzje, to jest wiązanie końca z końcem, to jest moment, kiedy po prostu my nie możemy odpocząć, bo jesteśmy po prostu tak zagonieni, że jeśli pozwolimy sobie na chwilę słabości, cała reszta też nam przerwie ten łańcuch tego, że my sobie radzimy. Więc tutaj to takie żonglowanie przede wszystkim uczuciami, czasem, jakimiś finansami, inwestycjami. Dwa źródła zarobków się tutaj często pokazują, więc to wszystko przechodzi do przeszłości. Możliwe, że już ten czas, kiedy musieliście się bardzo koncentrować na czymś po to, żeby utrzymać coś właśnie w takiej energii nierozerwalności, niezachwiania w jakimś temacie, przechodzi do przeszłości, więc możliwe, że tutaj się ten czas dla Was skończy, kiedy musieliście naprawdę nieźle się do czegoś jakby przykładać, żeby sobie z tym poradzić. Teraz karta Waszych myśli, to jest karta głowy, czyli to, co Wy tutaj sobie planujecie, co sobie myślicie ogólnie w tym miesiącu maju. Tutaj mamy kolejną ósemkę. Ósemka, moi drodzy, nie wiem dlaczego powiedziałam kolejna ósemka. Czy mamy tutaj w ogóle jakąś ósemkę? Jeszcze nie mamy ósemki. Może to chyba z poprzedniego czytania mi się coś skojarzyło. No w każdym razie chyba raczej mi chodziło bardziej nie kolejna ósemka, tylko kolejna karta, która pokazuje tutaj jakieś zerwanie z takim życiem w takim konkretnym szablonie, ok, w którym tkwiliście do tej pory, czyli takie właśnie kolejna karta takiego zrywania czegoś, zakańczania czegoś. I tutaj mamy kolejną też kartę, o której zaraz powiem, która też właśnie mówi o tym przemieszczaniu się, że odchodzimy z czegoś, coś zostawiamy za sobą, więc takie osoba tu jest pokazana, która jako myśli przede wszystkim w tym miesiącu będą się skupiały na tym, że trzeba tutaj coś zmienić w tym naszym życiu, że trzeba poszukać dalej tego, czego wy tak naprawdę chcecie i oczekujecie, że tutaj, gdzie jesteście, nie znaleźliście właśnie tego, co chcieliście znaleźć. Więc to jest taka karta ruszenia do przodu, ale po to, żeby właśnie, moi drodzy, znaleźć tą satysfakcję, która wam jest niezbędna do tego, abyście tutaj jakby poczuli to spełnienie, żebyście się poczuli w pełności. Karta zostawienia czegoś przede wszystkim dlatego, że jakby tkwiliście w tym już zbyt długo, w końcu przyszedł moment, że trzeba tutaj coś odpuścić, coś, z czegoś zrezygnować, po prostu wycofać się, ok? Tutaj jest moment porzucania czegoś i pójście, czy też Szukanie, nie wiem, czy nowych rozwiązań, czy nowej drogi, ogólnie tutaj pójście w jakimś zupełnie innym kierunku niż do tej pory, wychodzenie nawet z takiego momentu, kiedy będą Wam się ludzie po prostu dziwili, co robicie, bo każdy będzie uważał, że Wy jesteście kimś, kto ma fajnie wszystko ładnie poukładane, ale Wam tutaj ciągle coś brakuje i tak jakby no może być tak, że to Wasze otoczenie będzie troszeczkę kręciło głową na Wasze decyzje, na te zmiany, które tutaj już zaczynacie pomału wprowadzać w to Wasze życie. Ok, teraz następna karta, karta w Waszej podstawie tego czytania. Mamy kartę trzech buław. To jest karta, co będziecie budowali tutaj w tym maju. No i to jest znowu kolejna karta bramy, czyli wychodzimy z czegoś, robimy decyzję i wchodzimy w to nowe. Podnosimy sobie poprzeczkę, nie chcemy już tkwić w tym, w czym byliśmy do tej pory. To jest kreowanie nowej przyszłości, więc tutaj jakby będziecie na nowo sobie już pomału planować, układać i ruszać do przodu. To jest karta ruszamy do przodu, zostawiamy, wiemy, że będzie dobrze, wiemy, że tam dalej świat ma coś lepszego dla nas i po prostu chcemy sami tutaj wprowadzić te zmiany według siebie, nie według tego, co ktoś nam każe, ktoś nam proponuje, tylko my sami tutaj mamy jakieś konkrety już na myśli i po prostu patrzymy dalej niż do tej pory patrzyliśmy, więc jakby otwieramy sobie te drzwi tutaj, które do tej pory jeszcze jakby nie byliście pewni, czy tego chcecie do końca. No i tutaj już są dwie karty, tu są dwie karty, plus ta karta śmierci, która mówi o tej zmianie, pójściu dalej, o zostawieniu wszystkiego. Także no, tak chcę przeskoczyć jakoś w tym waszym czytaniu za szybko. Wasza najbliższa przyszłość, moi drodzy, to jest karta siedmiu kielichów. Tutaj, wiecie co, macie trochę tych kielichów, więc jest trochę tych emocji w tym miesiącu maju, ale siódemka, która ma powiedzieć Wam właśnie o tej najbliższej przyszłości, to jest karta, kiedy bardzo dużo będzie takiego wahania w tej waszej głowie mimo wszystko, bo zbyt dużo opcji, zbyt dużo chcecie. Niby macie tutaj plan, niby chcecie ruszać do przodu, ale tak naprawdę jeszcze nie za bardzo wiecie dokładnie, w co ruszyć i czego się złapać, co was tutaj tak naprawdę uszczęśliwi, więc jest moment takiego wahania w tym maju. Może zbyt dużo macie opcji, jest zbyt dużo możliwości, nic was po prostu tutaj za bardzo pewnie nie trzyma. Karta niestety niezdecydowania, ale też takiego właśnie z jednej strony jakby zdajecie sobie sprawę, że już jesteście blisko wyboru, a za chwilę coś nowego Wam wypływa i myślicie sobie, czy to będzie na pewno ten wybór, który byśmy chcieli wprowadzić w to nasze życie, w tą naszą nową przyszłość, czy jednak tu warto jeszcze to przemyśleć po raz kolejny i może wtedy wejdziecie właśnie w tą energię, która jest Wam najbliższa, czy bardziej pewna. Zwracajcie uwagę, bo tu jest strasznie dużo takiego opierania się na mało realnych obietnicach, mało realnych opcjach, mało realnej przyszłości, a w związku z tym, że tutaj nie ma nic stałego, tu jest jakby potencjał tego, że zawsze każda jedna rzecz Wam się i tak przyda, czy i tak spełni, i tak sobie poradzicie, ale jakby jest tak wszystkiego po troszku i nic, więc tutaj trzeba zwracać uwagę na tą najbliższą przyszłość, żebyście po prostu wiedzieli tak naprawdę, czego chcecie, a nie jakby byli w takim zawieszeniu troszeczkę, tak niby macie to spełnienie, niby macie te widoki, macie perspektywę, ale tak naprawdę nie za bardzo do końca wiecie, co tak najbardziej jest Wam tutaj najbliższe, takie, co faktycznie by Was uczyniło szczęśliwymi i Wy chcielibyście tego w ogóle spróbować. Teraz Wasze lęki, obawy, no i tu jest znowu nowa droga pokazana lub dziecko, powiedzmy, jeśli macie dziecko. Nowa droga, czyli taka niewiadoma, tam gdzie idziecie, wy po prostu nie wiecie gdzie i co tam was spotka, więc to jest przede wszystkim te lęki, obawy, ta nowa droga, te nowe możliwości, to pójście dalej, ale i takie świeża otwartość, odwaga, tutaj się w tej karcie pokazuje, ale często taki brak troszeczkę też doświadczenia i samotność. Niestety tutaj są często też takie niedojrzałe decyzje podjęte pod wpływem jakiegoś impulsu, zostawiamy wszystko za sobą i ruszamy, więc no wy już musicie sobie sami jakby dopowiadać tutaj, co to dla was najbardziej znaczy. Tu nie powiedziałam wam, że macie skorpiona w tej karcie tej wyjściowej. A w karcie głupca, moi drodzy, mamy wodnika pokazanego, więc może ten wodnik też będzie dla was z jakiegoś powodu ważny. I tutaj mamy jeszcze w kolejnej karcie mamy pannę pokazaną, więc tutaj te trzy znaki przede wszystkim są tak zarysowane. Teraz to, jak was widzi wasze i postrzega wasze otoczenie w tym miesiącu maju wyłącznie, oczywiście, to jest karta sześciu mieczy i tutaj jest ta osoba, która właśnie się przemieszcza, przeprowadza, zmienia swoje życie, wprowadza nowe rzeczy. Jest osoba, która lubi pomagać, która jest kimś wspierającym, kimś, kto potrafi się jakby poświęcić dla dobra czyjegoś. A tutaj są często w tej karcie pokazane jakby trzy różne sprawy, różne tematy.
I jakby te trzy sprawy mają wpływ na tą waszą decyzję, na tą jedną decyzję, ok? Więc tutaj nie wiem, dla kogo to będzie ważne, ale tutaj jest też często przeprowadzka, znowu po raz kolejny, czyli tutaj w tej karcie ośmiu kielichów się pokazała ta przeprowadzka. No tutaj mamy tą kartę trzech buław, to też jest przeprowadzka. Głupiec rusza w ogóle w jakąś nową drogę, więc tutaj też może być na zasadzie zmiany bardzo dużej i czegoś zupełnie nowego. No i tak jak powiedziałam, tutaj to otoczenie Was widzi jako taką osobę, która po prostu wprowadza zmianę, rusza do przodu, zostawia za sobą coś, co już po prostu nie jest istotne. Pozbywamy się ograniczeń, jesteśmy silni tutaj w tej karcie bardzo, więc no, wasze otoczenie jest godne podziwu dla was, co robicie, jacy jesteście, że tak potraficie właśnie rzucać wszystko, ruszać do przodu i zapominać o tym, co było. Także no, silna karta, ruszamy do przodu. Teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza, co ma Wam pomóc, i tu mamy kartę pustelnika i to, co Wam wyniknie, mamy cztery buławy, więc pustelnik sam w sobie i to, co ma Wam pomóc, to po prostu Wasza wiara, Wasze doświadczenie, jakby zebranie więcej informacji na jakiś konkretny temat, z którym Wy chcecie ruszyć, czy Wy musicie ruszyć. Coś być może się tutaj bardziej wyjaśni, ale do tego wszystkiego Wam jest bardzo potrzebna też izolacja troszeczkę, ok? Więc musicie troszeczkę sobie pobyć sami ze sobą, pozbierać myśli, pozbierać fakty, bo one tutaj w tej karcie pustelnika też są bardzo istotne i wtedy Wy możecie na przykład ruszać po nowe właśnie z tą waszą świadomością, pewnością, tą wiedzą, którą posiada pustelnik i takim poukładaniem tych wszystkich terminów, które są tak naprawdę dla Was niesamowicie istotne, a co nie do końca, więc taka silna energia tu się pokazuje takiej osoby bardzo skoncentrowanej na jakimś konkretnym temacie i to ma Wam jakby pomóc, żebyście Wy tutaj nie robili niczego spontanicznie, tak jak tutaj w Głupcu, tylko właśnie skupili się na Waszej wiedzy, przemyśleli wszystko tak rozsądnie, dali sobie czas, nie spieszyli się z niczym i to ma Wam pomóc, moi drodzy. Możecie się oczywiście też tutaj jakby spróbować skonsultować z jakąś osobą, która ma jakąś wiedzę na ten temat, który dla Was jest zupełnie niejasny, więc tutaj jak najbardziej pytajcie, bo możecie też uzyskać jakąś wiadomość, o której byście do tej pory na przykład jakimś rozwiązaniu nie pomyśleli, a ktoś Wam po prostu to powie w pierwszej kolejności, a Wy nawet przez chwilę byście o tym nie pomyśleli, że to też jest rodzaj jakiegoś rozwiązania. I teraz to, co Wam wyjdzie, mamy cztery buławy, więc tutaj jest piękna już energia.
która mówi o sukcesie, więc czymkolwiek tutaj nie ruszycie, to będą dobre decyzje, bo wyniknie Wam właśnie to schronienie, wyniknie Wam to ta stabilność, nowy dom, nowa rodzina, nowy partner, nowa partnerka, nowy biznes, coś bardzo dobrego, stabilnego, materialnego, no ogólne zadowolenie. Tu jest w ogóle ta karta, to jest jeden z tych najgłówniejszych przesłań, to jest sukces i świętowanie, zjazdy rodzinne, wesela, imprezy, no coś, gdzie przynajmniej dwie osoby mają udział swój i robią coś ze sobą. Więc tutaj jest bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o zakończenie tego miesiąca, jakby uzyskanie sukcesu po takim dosyć ciężkim, intensywnym tutaj tym miesiącu, więc spełnienie marzeń jest tutaj pokazane w ostatniej karcie, czyli tej karcie dodatkowej. Ona czasami ma coś na rzeczy, czasami nie ma, ale tu jest spełnienie marzeń. Tylko uważajcie, tutaj też znowu w tej karcie się pokazuje, w tej karcie 9 kielichów, jak i w tej karcie 7 kielichów. No macie też tą ósemkę, więc tutaj te karty jakiś progres robią, więc jakby żeby tutaj się nie dać zwariować temu sukcesowi i opijaniu tego, ok? Bo może tutaj być jakby nadwyżka tego wszystkiego, więc no to tylko tak dla tych osób, które rozumieją, o co mi chodzi. W każdym razie tyle mam dla Was, moi drogie strzelce. Życzę Wam udanego maja. Mam nadzieję, że wszystko Wam się ładnie poukłada według tego, co Wy sobie życzycie i na co czekacie. Więc wszystkiego dobrego jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.